Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj będziemy robić coś mega, mega, mega sztos. Nigdy w życiu nie użyłam słowa sztos i nie wiem, dlaczego teraz powiedziałem. Dlatego koniecznie już teraz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod tym kanałem. Dzisiaj będę robić wielką metamorfozę swoich włosów, a właściwie będę je... Come closer, camera boy, come closer. Przedłużał. So, właśnie teraz się zbieramy i jedziemy do salonu Hollywoodhair. Widzimy się już tam, także chodźcie. Jesteśmy już właśnie pod salonem Hollywoodhair i za chwilę zaczniemy metamorfozę. Jeśli obserwujecie dziewczyny, to one już... Możecie domyśleć, co będziemy robić. Ja jestem mega podekscytowany, bo to będzie duża zmiana dla mnie i pewnie dla was też w wyobrażeniu sobie mnie, ponieważ moje włosy to jednak jest taki punkt charakterystyczny. No i co? Idziemy, wchodzimy, zaczynamy, robimy. Słuchajcie, jesteśmy już w środku. Nie wiem, dlaczego szepczę. Ja już tutaj sobie podejrzałem trochę i to <laughs> mini spoiler sobie zrobiłem, ale jestem mega podekscytowany tym, co będziemy robić. Zawsze miałem włosy takie, czasami trochę dłuższe, krótsze, trochę ciemniejsze, czasami trochę jaśniejsze. Już wszystko się działo na tych włosach już prawie. A nie miałem jeszcze takich mega długich włosów. I w ogóle nigdzie nie widziałem tego czegoś, <laughs> tego czegoś, właściwie włosów takich u chłopaka przedłużanych. Nie wiem, czy w ogóle na świecie, w Polsce.
Nie no, na świecie to raczej <laughs> nie tak.
Na świecie pewnie gdzieś było, ale w Polsce na pewno nie.
Już z Kasprem na naszej sali na Belwederskiej i zaczynamy metamorfozę.
Ja jestem mega podekscytowany, ponieważ włosy to jest mój taki punkt charakterystyczny. Takie pierwsze rzeczy, które się kojarzą ze mną, to moje poczucie humoru, a druga są moje włosy, z którymi ostatnio zacząłem eksperymentować, ponieważ lubię zmiany. A dzisiejsza metamorfoza będzie chyba z wszystkich metamorfoz największa, także nie mogę się doczekać.
Aż się boję zobaczyć, jakie ty masz włosy. Pokazuj.
A nie są takie złe, bo ja dbam o włosy!
No pokaż, pokaż, zobaczymy.
<laughs> Dobra. Trochę naturalne, chociaż wiem, że tam troszeczkę są paski. Ja się w tym kolorze czuję bardzo dobrze. Bardzo mi zawsze zależało, żeby zostawiać naturalny odrost, ponieważ ja mam wrażliwą skórę głowy, ona często jest podrażniona, tylko nie chciałem, żeby nigdy jakoś rozjaśniacz dotykał moich włosów, jakaś farba, wiem sam, kiedyś farbowałem włosy sam i to była największa porażka w życiu.
Mhm.
Kamera, teraz jeśli mnie dobrze słyszy, nie róbcie tego w domu, nigdy. Róbcie najlepiej to u profesjonalistów.
Kasper, no powiem ci, że to nie będzie proste. Na co dzień nie mieliśmy jeszcze tak skomplikowanej metamorfozy, mimo że robimy dużo krótkich włosów. Bardzo. Tutaj masz kilka kolorów, włosy są puszyste, falowane. Nie będzie łatwo, ale no oczywiście dam radę.
Właśnie ja też się starałem, żeby zrobić te włosy. Ja z nimi nie robiłem nic, bo często też na przykład używam jakichś kremów, które bardziej się kręcą włosy, albo suszę na szczot, znaczy nie ja, tylko operator, który nagrywa z drugiej strony, Potrafi mi wysuszyć włosy na szczotkę, czasami je też pokręcić jakoś na prostownicę. A to są moje włosy takie naturalne w 100%, po prostu je umyłem, nałożyłem odżywkę, olejek. Ja zawsze, zawsze wyczesuję jeszcze odżywkę i olejek, żeby one były takie wyczesane, same wyschły i to są takie...
Idealne, czyli wiesz, jak dbać o włosy, jak je nawilżać, więc nie powinieneś mieć problemu.
Tak, mam już screena zdjęcia, co mam robić z włosami, jak już będę mieć przedłużone, bo ja wszystko już śledziłem.
No i super, dobra, no to co, dobieramy.
Jesteśmy właśnie w trakcie dobierania koloru. Z moimi włosami jest taki problem, że one są dosyć skomplikowane, są falowane, puszyste. Kolor też dosyć skomplikowany, bo to jest kilka różnych kolorów. Ale nie martwię się, bo wiem, że tutaj na pewno zrobią mi tak, żeby było super. I za chwilę z Beyoncé zrobi się Beyoncé cross Jennifer Lopez. <laughs>
Kacper, przyniosłam włosy. Pytanie w ogóle, na jakiej długości ci zależy?
Ja ufam ci w 100%. Wierzę, że dopasujesz długość tak, żeby była super wyglądała do mnie, także oddaję ci się w 100%. Bo wiem, że mogę powiedzieć na przykład, nie wiem ile w centymetrach, nie wiem w ogóle centymetrów, ale jakbym miał bardzo długie, to mogłoby to nawet, nie wiem, źle wyglądać z moim typem urody czy coś takiego, albo bym miał ciężko z dobieraniem też do moich włosów, także ufam ci w 100%, bo wiem, że będzie super.
Ja myślę, że zaczniemy sobie od takich 60 cm, żebyś też zobaczył, jak taki wyglądasz, a zawsze można podciąć te włosy.
Mhm. Jasne.
Więc nawet możesz sobie tydzień, dwa pochodzić w dłuższych i potem sobie nawet skrócić, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej.
Przyniosłam tutaj kilka długości, ale już tak patrząc, będziemy musieli mieszać i blondy, i brązy. Tak samo stworzyć pasemka na twoich włosach, bo ty masz i chłodne, i ciepłe.
Domyślam się, że będę ciężkim orzechem do zgryzienia.
Tak.
Słuchajcie, jest tak, że teraz będziemy prostować włosy, żeby jeszcze dokładniej zobaczyć ten mój kolor, bo tak jak wam mówiliśmy, kolorów jest wiele, ciepłych, zimnych, ja coś słyszałem, że musimy rudości dopasować, także wiem, że w 100% jestem pewien, że będzie super, także lecimy.
Kolorów jest wiele.
O, ja właśnie widziałem, bo już śledzę na Instagram, właśnie nawet ostatnio jakaś drama była z jakąś klientką, co się tam zaczęła skarżyć. No ale jak laska po prostu, nie wiem, umyła sobie włosy i zostawiła, nie wiem, czego ona oczekiwała, jak przy takich włosach jest roboty. Bo to każdy fryzjer powie.
No tak.
Ja się śmiałem właśnie, że przez to, jakie mam włosy, to poczułem się jak taka zagubiona klientka z małej wsi, która nie wie w ogóle, co tutaj robi. Włos każdy w każdą stronę. Tutaj przypadek. Obcinane przez kota.
Kolor włosów mamy już dobrany. To będzie mieszanka dwóch odcieni, ale zobaczcie, taki sam po prostu.
Kopiuj wklej, jak i na informatyce.
I co tu się wydarzyło?
Wydarzyło się tak, że mam już dobrany kolor. It's Paris, Milan, New York, it's Hollywood. Profil Hollywoodhair znalazłem dzięki dziewczynom, które tutaj przychodzą, influencerkom. Właśnie widziałem, że Fagata ma tutaj zrobione włosy, Pysia, Oliwia Misztal. Dużo osób właśnie tutaj miało stąd włosy. Jak ja napisałem, jak pisali mi, że chętnie bym zrobili mi włoski, byłem po prostu niebowzięty, jestem po prostu zaszczycony. Dziewczyny, uważajcie, macie konkurencję.
<laughs> I nikt nie patrzy, jest ciemno najlepiej w pokoju, to one źle nie wyglądają.
Nie no, ja od razu wiedziałam, kim ty jesteś, bo jak ja w ogóle TikToka odpaliłam, to pierwsze co, tylko twoje filmy się wyświetlają na tym TikToku i ja cię już znałam, się zawsze tak śmiałam i wysyłałam, czy do mojej siostry, czy coś, twoje filmiki i się śmiałyśmy i potem ty napisałeś, to już wiedziałam, o co chodzi.
No ja to jestem specyficzną osobą, ja mam specyficzne poczucie humoru. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w Hollywood. Trochę czekaliśmy na paszporty, ale jesteśmy. I już mamy takie pierwsze pasma. Ja nie muszę nic więcej dodawać.
I co? Koniec? Wychodzimy?
Gotowe? Dobra.
Fajnie tak.
Dziękuję bardzo, było miło.
Piękne ujęcie.
Słuchajcie, ogólnie to mogliście już zobaczyć zdjęcie u Hollywoodhair najpierw mojej metamorfozy. Zapraszam was na ich Instagrama i YouTube'a i na pewno w opisie też będą linki do ich filmu, do ich kanału, do ich Instagrama, także was zapraszam. A my co? Będziemy robić dalej, czekamy na kolejną partię włosów.
Kasper ostatnio chciał mieć fioletowe włosy.
Znaczy nie fioletowe, tylko to był taki, bo ja widziałem u Marka Jacobsa, bardzo mi się spodobało, jak on miał ciemny odrost i liliowe, takie sombre jakby, czy coś takiego.
No. No.
No tylko, że ja chciałem ze swoim naturalnym odrostem, ale nie pomyślałem o tym, że z taką kolorową osobowością już w takich włosach już w ogóle bym był jak clown.
Hej, Kacper!
Oh my god, hello!
Hej! Mamy włoski. Cześć, mamy dla ciebie włoski, właśnie je przerabiamy.
Oh my god, jestem mega podekscytowany i mega się cieszę, bo słyszałem, że było trochę ciężko z doborem koloru, ale dajecie radę i super.
No. Ale dajemy radę. Jak najbardziej. Owie.
Tak, jak widzisz, Kacper, dziewczyny się zajmują przerabianiem włosów i szykują te, co wybraliśmy, żeby fajnie pomieszać, żebyś miał ten ładny kolor i najmniejsze kapsułeczki.
Jak są możliwe.
To one się tak starają.
To co, robimy kolor włosów jak u dziewczyn?
Jak najbardziej jestem za.
Ja teraz tak spojrzałem i jestem jak wow! Bo super macie włosy, mega mi się podobają.
A dziękujemy.
Dzięki.
Ale chyba by nie pasował, bo ja jestem często taki różowy, to że w ogóle bym zlałbym się cały ze sobą.
Ale Emilka też czasami jest różowa i pasuje.
Emilka zawsze różowa.
Ja całe życie.
<laughs> Ale super, bardzo mi się podobają takie pasty. Ale to już trzeba mocno rozjaśniać, nie?
Tak, tak do białych, no.
No, a ja się strasznie boję, że mi już się w ogóle wypadł. Oh my god, Jennifer, it's Papi.
Jennifer Lopez?
Właśnie piję sobie kawkę, dostałem latte. Bez cukru.
No i jak?
I ciasteczko dla operatora, proszę.
O, dzięki.
Bardzo. Ciasteczko dla operatora. Smacznego, bo ja ciasteczka nie chcę. Bo jak widzicie, jem jak wróbelek. <laughs> W ogóle bardzo milutko sobie rozmawiamy. Jemy kawkę, znaczy ja piję kawkę. No i tak, no zobaczycie, jakie są... Znaczy, jeśli byliście już Hollywoodhair to już widzieliście efekt. Ale u mnie, wiecie, zobaczycie takie video. Ja ogólnie jestem zachwycony. W ogóle to jest tak, że gdybym ja nie wiedział, co mi się robi, to ja bym nie wiedział, że mam przedłużone włosy, bo naprawdę nie czuć tych, jak to się nazywa, takie ziarenka. Wyglądają jak takie mini ziarenka ryżu, chociaż ryżu, ale długoziarnistego.
Jezu, a wy tu cały czas jesteście? Boże kochani, ja jestem zachwycony. Chodź, chodź, właśnie ja chciałem, bo nie mam, mało mam z tobą nagrane, nie? Że właśnie mówię, że tutaj widać moje włosy jeszcze, nie?
No to co powiemy?
I jak bardzo jest dobrany ten kolor. Że w ogóle jakby identyko, kropka w kropkę.
Zaraz nie będzie widać, pozbędziemy się tego wszystko, zblendujemy ładnie.
Zaraz nie będzie widać. No, to co robimy dalej?
Tak, lecimy dalej, już kończymy zaraz.
Z tyłu włosy trochę podcięliśmy, w sensie pocieniowaliśmy, żeby to było ładniej wyglądało, żeby było takie ładniejsze przejście. Ja nie umiem tego powiedzieć tak dobrze słowami, ale wiesz co? No, tak.
Dobrze, tak. To ja powiem, sam spód pocieniowaliśmy, żeby nie wychodziły te włosy krótkie.
Mhm.
Widzicie, jak ładnie się już tu połączyło. Nie widać, gdzie są Kacpra włosy, a gdzie te doczepione.
Bo to są moje włosy. <laughs> To są już moje?
To są już twoje włosy, po prostu.
Tak naprawdę do Hollywoodhair nie będzie się przyczepiać, tylko są po prostu robione czary i one rosną. Nie żartuję oczywiście. Damn, ja w ogóle tego nie czuję, wiecie co chodzi? Że nie mam takich przed sobą, jeszcze tak tego nie odczuwam.
Ale wiesz, że trochę taka blondynka teraz będzie.
No, żarty o blondynkach będą leciały w moją stronę. A i te jeszcze będziemy stylizować włosy. Czy zostawiamy proste? Nie, chyba nie.
Nie, nie, tu zrobimy, wiesz, full wypas.
Nie, nie. Tak. Teraz tylko wiecie, na ciotki, do ciotki na imieniny, no bo gdzie to tak siedzieć w domu z takimi włosami? I to będą typowe żarty cioci, takie jedzący tort weselny albo urodzinowy i taki... Ciocie zawsze wtedy mówią tak, dobry ten tort, taki nie za słodki. Zawsze to mówią ciocie.
Inspirujesz się jakimiś gwiazdami? Może jakieś ci się podobają wyjątkowo?
Taką dużą inspiracją, jeśli chodzi o włosy, zawsze była Jennifer Lopez, że one były takie rozświetlone, zawsze ich było dużo. Jakby kochana, czas iść na emeryturę, ponieważ masz godne zastępstwo. Ja mam w sobie taki trochę, taka, wiecie, babeczka z Bronxu, ja mam w sobie takiego ducha, nie?
No.
I no, i to jest czasami pomocne.
A, już dobra, sorki.
Słuchajcie, mamy już doczepione finalnie, teraz będą stylizowane. Czuję, że mam włosy! W sensie wcześniej też miałem, ale czuję, że te włosy robią efekt wow.
Kacper został już zabezpieczony.
Żebym nie podglądał, bo mega mnie kusi.
Pierwszy lok.
Damn.
Damn, I feel this. Teraz przydałby się jakieś, nie wiem, rozdanie Oscarów czy coś, żebym mógł się gdzieś wybrać.
To jest taka pół J-Lo, pół Hannah Montana.
Znowu mam grzywkę?
<laughs> Nie, grzywki nie masz, ale takie proste.
Ja jestem, słuchajcie, wszyscy, kochani, w maseczce i nie wiem, jak to jeszcze wygląda, ale wszyscy mówią, że jest bardzo ładnie. Nagrywamy teraz takie szybkie klatki, żeby było wszystko ładnie w filmach. No ale wy już widzicie i ja jeszcze nie, so can't wait. Damn, ja się czuję w ogóle jak jakiś Hollywood star.
Oscar goes to me. Oh hi! Mega się was tutaj nie spodziewałem. Słuchajcie, jesteśmy właśnie po już całkowitym oglądaniu, po zdjęciach, po filmikach. Jestem zafascynowany tym, jak wyglądam. I co? Możecie teraz, będziecie mnie widzieć w takiej odsłonie, mam nadzieję, że wam się podoba. Koniecznie piszcie w komentarzach. O, a tutaj jest moja ulubiona część, czyli ściana futerkowa. Napiszcie w komentarzu, który następny robimy. <laughs> Żartuję. I jest ze mną, jak wcześniej, Klaudia. I Klaudia robiła mi właśnie te super włosy. Jeszcze raz ci bardzo serdecznie dziękuję.
Dzięki.
W ogóle dziękuję wam za zaproszenie, bo robicie super robotę. Koniecznie sobie zobaczcie Instagrama, TikToka, YouTube'a Hollywoodhair. To będziecie mieć nazwę, na pewno wszystkie linki będziecie mieć w opisie. Też będzie u was na kanale drugi film, właśnie chciałem powiedzieć o filmie.
Zdjęcie i drugi film.
Do niego też wam zostawię na pewno linka. A co, ja się zbieram.
No po prostu pięknie.
Po prostu pięknie, jeszcze z tym futrem. Jedyne co zostało teraz to pójdziemy na jakąś po prostu galę Oscarów czy coś takiego. Odebrać wszystkie nagrody. <laughs> Okej. Kochani, my już jesteśmy po... Ja jestem zachwycony, mam nadzieję, że wam się również podoba. My teraz z Szymonem śmigamy za szybkie zakupy i widzimy się już w domu, jak będę gotowy i będę się z wami żegnał. Jeszcze się z wami nie żegnam, widzimy się jeszcze na chwilę w domu, także buziaki.
Jennifer Lopez, można zdjęcie?
Oh, excuse me, no, thank you, papi, I want your love. Kochani, ogólnie już jestem po umytych włosach. Były one wysuszone na szczotkę i mam teraz zaplecione warkocze, żeby mi się fajnie kręciły, tak jak moje naturalne. Wszystko fajnie pasowało, zlewało się, żeby to wyglądało super. Jak będziecie chcieli zobaczyć efekty, jak wyglądam w takich falowanych, to wbijajcie koniecznie na Instagrama, pewnie po filmie będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. Jeśli wam się film podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz oraz subskrypcję i dzwoneczek, żebyście nie omijali żadnych filmów. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Trzymajcie się i cześć, bye!